Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na czerwiec. To będą krótkie przesłania na najważniejsze aspekty naszego życia. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent, ponieważ tam też dla Was będą informacje. Dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze. Zachęcam również nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytania, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania, ponieważ w taki sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami. I przechodzimy do Waszego rozkładu. Zobaczymy najpierw, jak minie miesiąc dla nas ogólnie. Ogólna energia czerwca. Dla wszystkich strzelców, kto mnie będzie oglądać. Królowa Buław. Bardzo fajna energia, bardzo aktywna energia, która mówi o aktywnej życiowej pozycji, o pewności siebie, o stawianiu na siebie, na swoje interesy. Wiem, co mnie procentuje, co przyniesie mi korzyści, stawiam na to. Nie idę w to, co dla mnie nieskuteczne, niedobre, co może zabierać mój czas, moją energię, nie dawać mnie dobrych rezultatów. Jestem nastawiona na sukces, na powodzenie, na samorealizację. To taka biznesowa <laughs> energia, taka bizneswoman. No tak, ktoś może tutaj zajmować się prowadzeniem własnej działalności, rozwojem na przykład własnej marki, jakichś swoich projektów, ale niekoniecznie tylko takie rzeczy. To w ogóle taka pozycja, kiedy wiem, czego chcę i do tego jakby i podążam za tym. I przy tej energii, przy takiej postawie rzeczywiście dużo rzeczy może się udawać. To też energia, która nieraz pokazuje różne praktyki energetyczne, praktyki, które mogą wiązać się z psychologią bądź nawet z jakimś czarowstwem, ponieważ to karta, która nieraz pokazuje wiedźm, energopraktyków, ludzi, którzy interesują się takimi rzeczami, zajmują się takimi rzeczami, praktykują. No i kochani, i jak w czerwcu nie praktykować, jeśli u nas idzie przesilenie letnie, dzień, potężny dzień mocy, kiedy możemy zamanifestować jakieś swoje pragnienie i prowadzić różne rytuały, praktyki. No tutaj kto już co lubi, ale dzień mocy warto wykorzystać, to darmowe zasilanie dla naszych manifestacji. No i tutaj takie rzeczy możecie wykonywać. To też, jeśli tak patrzeć, u niektórych może to być energia jakiejś kobiety, która dla Was będzie ważna w ramach tego miesiąca. Aktywna, przebojowa kobieta to kobieta kierowniczka na przykład, kobieta, która praktykuje różne rzeczy, które dotyczą ezoteryki, psychologii na przykład.
To też taka determinacja. Decyduję się na coś i trzymam się tego. Idę do przodu. To też aktywne wyrażanie swojej indywidualności. Nie interesuje mnie, kto co o mnie pomyśli, jak kto mnie oceni. Ja tak chcę i ja tak robię. Taka postawa. Idziemy dalej. Jak widzi Was Wszechświat i jakie jest dla Was przesłanie od Wszechświata? Dziesiątka mieczy. Pokazano, że tutaj kończy się jakiś etap w Waszym życiu, który mógł być dla Was ciężki, bądź coś jest na etapie zakończenia. Coś przerobiliście, co było dość trudnym, bolesnym, takim może nawet dołującym. I to już jest przerobione. Tutaj został ostatni mały kroczek. A może tutaj i to jest całkowite już za Wami. I teraz przyszedł czas wyznaczyć sobie nowe cele, nowe priorytety, jeżeli na przykład jeszcze one nie są wyznaczone. Jakby czas zamknięcia starego i stawianie na nowe, stawianie na nowe takie, które nie dla dzieci, nie dla kogoś, a dla siebie. Stawianie na siebie tutaj idzie. I jaka jest rada? Jeśli patrzeć jako rada, coś trzeba zamknąć. Jakiś bolesny etap, nie wiem, może wracanie do jakiejś historii, może coś jest niedokończone, jakby coś wymaga zakończenia teraz. Jeżeli teraz to zakończycie, to wejdziecie w swoją taką największą moc. Może być też u Was przypływ taki, kiedy wzmacnia się żeńska energia, seksualna energia, pewność siebie, możliwość i chęć jakby wyrażania siebie, pokazywania siebie temu światu. Praca dla tych, dla kogo praca aktualna. As mieczy. Tutaj może być dużo spraw formalnych przy tej energii. Czyli trzeba przetwarzać jakąś informację, może szybko czegoś się uczyć, prowadzić jakąś formalną komunikację, podpisywać na przykład umowy, papierowe też sprawy mogą iść, gdzie trzeba uważność i konkretyka w sprawach zawodowych. Może tak być, że ktoś jest na etapie jakiejś przemiany odnośnie pracy. Może ktoś zmienia na przykład pracę, bądź nie tak dawno zmienił pracę i as mieczy mówi, no, trzeba już te węzły od starego odciąć, totalnie, totalne odcięcie.
Może też chodzić o przepracowanie jakiegoś strachu, że tutaj w kontekście pracy czegoś się boicie. U nas tutaj widzimy taką żmiję to jakiś strach, może był jakiś konflikt, bądź nieporozumienie z kimś, bądź jakiś atak na przykład w waszą stronę. I przesłanie takie, że to odchodzi, to trzeba zamknąć, zostało, albo to już zostało za wami, albo zostało troszeczkę, tak, zostało troszeczkę, jakby z tego będziecie wychodzić. No może po prostu trzeba dużo pisać, dużo uważności, dużo pracy z jakąś informacją i trzeba być jakby konkretnym, skupionym na jakichś rzeczach. Może jakieś prawne też rzeczy, formalne rzeczy, oficjalne rzeczy po prostu no, trzeba uregulować i jakby nie ma tutaj innego wyjścia. To też nowy pomysł odnośnie pracy, jakiś nowy intelektualny projekt, który będziesz tworzyć, będziesz rozpoczynać. No, nie tylko intelektualny, to może być jakby nowy pomysł na coś. Coś przychodzi do głowy i jest chęć to realizować, to robić. Jeżeli jest jakiś strach odnośnie pracy, to tutaj główne przesłanie idzie, że nie trzeba się bać, nawet jeżeli było coś niekorzystne, to jakby to się zamyka. To się zamyka i dasz radę przejść poprzez to, ponieważ jesteś królową buław. Królowa buław ze wszystkim sobie poradzi sama i jeszcze innym pomoże. Co u nas w finansach? W finansach rycerz buław. Taka energia dynamiczna, czyli pieniądze w ruchu. Tutaj pieniądze przychodzą, ale mogą od razu i odchodzić też. Może być jakaś sprawa finansowa z osobą spod znaku ognia, szczególnie to też może być lew, to może być też jakaś instytucja, jakaś sprawa finansowa, gdzie zamieszana inna osoba i ta osoba może być taka porywcza, która może robić jakieś nieprzemyślane kroki. To też jakieś wydatki na podróż, na przykład wypoczynkową, na jakąkolwiek podróż. Wydatki, które mogą być powiązane też z samochodem, ale też taka energia, że na to stać mi na tą przyjemność, żeby gdzieś pojechać, żeby coś kupić takiego dla siebie i czerpać z tego przyjemności, cieszyć się, radować się.
Single. Co w miłości? Single. Arcykapłanka. To taka pozycja troszeczkę bierna. Czekam, przyglądam się, nie podejmuję żadnych kroków, albo możecie tutaj, kochani, robić jakieś praktyki energetyczne na przyciąganie miłości. Może tak być, że pojawia się osoba w waszym polu, jest jakaś osoba, ale nie ma jeszcze jasności, kim jest ta osoba, co mi przyniesie ta znajomość. Jest taka zagadkowa energia. Może wy jesteście dla kogoś zagadką, może ktoś jest jakiś adorator, któremu się podobacie, ale może troszeczkę was się bać, ponieważ wy tutaj wychodzicie w takich bardzo, jakby to określić, wiedźminych energiach. Mam nadzieję, że za to słowo <laughs> się nikt nie pogniewa, ale tutaj i królowa buław, i kapłanka, czyli silna energetyka, piękno, zagadkowość, nie taka niezwykłość jest was. Tak, co u nas dla relacji niejasnych, relacji bez kontaktów? Królowa Kielichów. To też taka pozycja akceptacji. Akceptuję, przyjmuję, wybaczam, odpuszczam, uwalniam, kocham bezwarunkowo. Może tak być, że tutaj będziecie pomagać komuś. Albo właśnie ta osoba, z którą macie niejasną relację, bądź relację bez kontaktu, może być w żeńskiej energii, kochani, i zachować się tak pasywnie, biernie. Jakby i jest uczucie, ale nie ma działań. Może tak być, że tutaj zamieszana jeszcze jakaś kobieta. Związki stałe, rycerz mieczy. O, taka rewolucyjna energia. To sytuacji, kiedy jest jakaś dyskusja, spór, chęć przekonać partnera albo partnerkę do własnego zdania. Może tak być, że wasza osoba nie zgadza się z czymś, z jakąś waszą, z jakimś waszym zdaniem, z jakąś sytuacją i chce przekonać was do własnego zdania. Rycerz mieczy nie uznaje cudzych prawd. Jest tylko jedna moja prawda. Kto ze mną się nie zgadza, znaczy jest przeciwko mnie i ja muszę tej osobie wszystko powiedzieć i przekonać ją do swojej racji. Ja mam milion argumentów.
To też taka energia niezgody, która w Was może się budzić. Coś mnie się nie podoba i ja nie mam zamiaru to tolerować. Ja mówię o tym głośno, a nawet tutaj może chodzić o to, żeby zakończyć jakąś relację, wyjść z jakiejś relacji bądź z sytuacji. Wyjaśnić, wypowiedzieć, co leży mi na sercu, co ja o tym myślę, bez jakiegoś strachu. Muszę jakby dać kontakt zwrotny. Rycerz mieczy to też jakieś wyjazdy, kiedy planuje się na przykład wyjazd. Tutaj może też i być taka, mogą iść takie sytuacje, kiedy spór odnośnie wyjazdu, odnośnie przemieszczenia, gdzie jedziemy, kiedy jedziemy, to tak jakby jest potrzeba dostosowania się do siebie nawzajem. Nieraz to też jakaś zazdrość, możecie się spotykać z jakąś zazdrością w związkach. Co nowego? Jakie zmiany? Piątka kielichów. Wiecie, to tak pięknie zaczyna się miesiąc. Jesteście w energii Królowa Buław. Tutaj przesłanie takie na nowe rzeczy. Trzeba nie pozwalać siebie dołować, bo może tak być, że ktoś coś patrząc, że tutaj macie tak dużo jakby tej energii, macie takie dobre nastawienie, macie dobre perspektywy, może was dołować. A może to być wewnętrzny taki sabotaż, kiedy zaczynamy sami siebie sabotować, ponieważ pojawia się jakiś strach. No tutaj pokazane, że może być na nowe sytuacje jakiś żal do przeszłości, że jednak żałuję jakiejś przeszłości. Może z nią się żegnam, ale jest mi przykro, jest mi żal tego. Co dobrego, co Was pocieszy? Arcykapłan. Wszystko, co dotyczy edukacji, szkoleń, samorozwoju. To też mogą być jakieś obrzędy, święta, zgodnie z tradycją, odwiedziny miejsc, gdzie są jakieś zdobytki, gdzie są wasi przodkowie na przykład. Zdany egzamin dosłownie na studiach, bądź egzamin od wszechświata.
Doradztwo, mądrą radę dostaniecie, mądrą informację, która Wam będzie pomagać, bądź Wasza pomoc przyniesie Wam satysfakcję, że coś zrobiliście dobrego i to daje Wam satysfakcję, poczucie zadowolenia. Na co uważać, co może być niekorzystnym, ale oczywiście nie musi. No, piątka mieczy, sytuacja, gdzie możecie odczuwać przegraną albo i wygraną, ale bardzo ciężkim kosztem. Że to się nie opłacało w to iść, nawet jeżeli wygrywam, nie, trochę to bez sensu było. To jakieś konfliktowe sytuacje, to sytuacje, kiedy ktoś nas traktuje nie tak, jakby nam się chciało, albo rywalizuje z nami, albo konfliktuje, albo deprecjonuje jakoś nas, nasze osiągnięcie, próbuje nas umniejszyć, chce nam coś odebrać. Mogą tutaj być jakieś podziały. Jakby ktoś chce odebrać to, co należy do nas. I zobaczymy najważniejsze wydarzenia czerwca. Tutaj można wybrać jedną, dwie albo oglądać w całości. I tak, tutaj numer 1. Ptaki i karta dziecko. Przy czym ptaki wyszły takie domowe, kury. Tutaj możecie rozpoczynać coś nowego i to bardziej będzie dotyczyć domowników, dzieci, domu. Jakby załatwianie jakiejś bytowej, takiej przyziemskiej sprawy. To może być jakaś ważna rozmowa też z osobą, która bliska dla Was. Albo to jest członek rodziny. I to też załatwianie jakiejś sprawy, gdzie może być dziecko w centrum. Uregulowanie na przykład opieki nad dzieckiem, tam jakieś sprawy, które dotyczą edukacji, pieniądze na dzieci. Albo będziecie coś nowego rozpoczynać w tym miesiącu. I przy tym nowym początku będzie jakaś bliska osoba dla Was.
Numer 2. Tutaj pokazano, że szykuje się jakiś wyjazd dla Was. To może być nawet za granicą wyjazd, może to być wyjazd taki wypoczynkowy, albo wyjazd gdzie w takie miejsce, gdzie jest dużo ludzi, na przykład na jakąś imprezę, na jakąś tutaj ucztę gości. Możecie dostać zaproszenie, że ktoś Was zaprosi do siebie, albo do Was jedzie jakiś gość. Odwrotnie, że Wy kogoś zapraszacie, albo nie zapraszacie, ale ktoś do Was przyjeżdża. Numer 3. Tutaj dotyczy bardziej emocjonalnych spraw. To uzdrawianie jakiejś rany, która leżała na Waszym sercu, poprawa samopoczucia, otwarcie przestrzeni serca, poczucie miłości takiej bezwarunkowej, akceptacji, wybaczania. A może być jakaś sprawa z kobietą, gdzie odgra dla Was ważną rolę kobieta i ta sprawa będzie skuteczna, ta sprawa będzie pozytywna dla Was. To może być pomoc jakiejś kobiety. No i tutaj takie przesłanie, że jakaś kobieta Was bardzo lubi, może nawet i kocha. Całym sercem. Jakby jest tutaj miłość, troska jakiejś kobiety. Albo Wy będziecie kimś się opiekować, troszczyć się, pomagać, z sercem do kogoś podchodzić. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.